Majówka trwa w najlepsze. Co prawda pogoda nas nie rozpieszcza, ale wiele osób zdecydowało się na wyjazd poza miasto. Często na te kilka dni ciężko jest wyjechać gdzieś dalej, dlatego turyści decydują się na popularne wycieczki, na przykład do europejskich stolic.
Tak, jest sporo takich wycieczek. To właśnie stolice europejskie, głównie autokarem. I są naprawdę bardzo jest duża różnorodność tych kierunków i też ilość dni, bo właściwie możemy jechać do Pragi z jednym noclegiem, czyli taką dwudniową wycieczkę z jednym noclegiem, ale bardzo popularne są też wyjazdy autokarem do Włoch i zwiedzanie Włoch. Także jest bardzo dużo ciekawych propozycji i myślę, że na każdą kieszeń i zapraszamy do biur.
Tegoroczny kalendarz jednak tak się ułożył, że na początku maja można było sobie pozwolić na dłuższy wyjazd. Turoperatorzy są zgodni, w tym roku króluje Turcja.
Tak, właściwie Polacy zawsze lubili i lubią jeździć do Turcji. To przede wszystkim wysoki standard hoteli za niską cenę. Pewna pogoda i dobre jedzenie i to już jest właściwie gwarancja dobrego urlopu.
Majówka najczęściej kojarzy nam się z grillem, to też zwykły wypad na działkę może być udany, ale dlaczego nie pojechać gdzieś dalej? Ofert jest co niemiara.